Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dzisiaj w pubie Śródmieście gościmy pana Zbigniewa Kajpusa, przewodniczącego e, klubu Koalicji Obywatelskiej w Tarnowskiej Radzie Miejskiej. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam, dzień dobry.
Rozmowę e, poprowadzi Michał Gniadek.
Oraz Seweryn Partyński.
Panie radny, był już pan w arenie Tarnów, w arenie Jaskółce?
Tak, miałem okazję zobaczyć, jak hala wygląda w środku.
Arenie Jaskółce Tarnów.
Arenie Jaskółce Tarnów, tak.
Dokładnie tak, Arena Jaskółka Tarnów. W środku obiekt wygląda bardzo, bardzo nowocześnie, sprawia wrażenie dużo lepsze niż można by się to spodziewać z bryły, która jest na zewnątrz widoczna. I myślę, że to będzie bardzo ciekawe miejsce do przeprowadzenia różnego rodzaju imprez, zarówno sportowych, jak i kulturalnych. Mam nadzieję, że będzie to dom dla wszystkich tarnowskich sportowców, którzy będą chcieli uprawiać różne dyscypliny w tym obiekcie, również dla artystów i dla innych eventów, które mogą być w takich obiektach organizowane.
No miejmy nadzieję, że też i dla reprezentacji, no bo mamy różne turnieje reprezentacji, czy w piłkę ręczną, nawet będzie turniej Czterech Narodów rozgrywany, jeżeli wszystko uda się dopiąć na Tarnów, a Jezus, sam nawet nie wiem, Arenie Jaskółce Tarnów, dokładnie, na Jaskółce.
Arena Jaskółka Tarnów.
Skrótowo na Jaskółce będzie właśnie ten turniej narodów rozgrywany. No chyba też liczymy, że siatkarze, siatkarki, nie tylko młodzieżówka, ale też i seniorzy również po wielu, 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 jeszcze przez kilka minut mógłbym być, mówić wielu latach, wrócą do Tarnowa albo pojawią się po raz pierwszy.
Dokładnie, Tarnów ma długie tradycje, jeśli chodzi o piłkę ręczną i tutaj myślę, że to będzie naturalne miejsce zarówno rozgrywek ligowych, jak i ewentualnych różnych meczy, turniejów międzynarodowych i tu liczymy, wiemy, że są planowane. Mam szeroką nadzieję, że również siatkówka zagości na arenie czy w arenie Tarnów. Będziemy jako miasto proponować tą lokalizację dla jak najszerszej, szerszego grona, które chciałoby po prostu zorganizować takie wydarzenie, czy, czy sportowe, czy kulturalne.
Ale nasze, nie boi się pan, że nasze te ligowe y, rodzynki, które grają nie o pietruszkę, tylko o coś więcej na arenie ogólnopolskiej, y, że wypełnią kibice hale podczas y, zawodów? No bo co innego jak na P W S Z przyjdzie tysiąc osób, czy nawet pięćset, a co innego jak przyjdzie na arenę Jaskółkę pięćset czy tysiąc osób, gdzie tam się zginą po prostu.
A to zaskoczę pana redaktora. <clears throat> Przeanalizowałem sobie kiedyś, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o obłożenie najbardziej popularnej ligi świata w piłkę nożną i najbardziej popularnej drużyny, jaką jest F C Barcelona. I tam oczywiście mecze z Realem czy z innymi bardzo klasowymi zespołami La Ligi mają stuprocentowe obłożenie, ale jeśli przyjeżdża drużyna typu Ceuta, czy Grenada, czy Palma, to jest obłożenie jedna trzecia, jedna czwarta tego obiektu.
Grenada.
To, że po prostu tak się dzieje, to nie znaczy, że ten stadion trzeba zmniejszyć. Jest planowana modernizacja, będzie no, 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 nowy obiekt będzie w Barcelonie i on wcale nie będzie mniejszy, tylko będzie większy.
No wreszcie, bo ten obiekt jest już wiekowy.
Ja się pogubiłem i już myślałem, że jest renowacja planowana Jaskółki i się trochę przeraziłem, ale okej.
Haha.
Nie, nie, nie. Ja, ja, ja,
Uspokajamy stadion w Barcelonie, tak?
Tak, tak.
jak gdyby chciałbym wyjść do analogii takiej, mhm. że są y, różne imprezy sportowe, które przyciągają bardzo duże grono i wtedy na przykład taki obiekt się wypełnia szczelnie. Są y, różnego rodzaju zawody ligowe lub juniorskie, które nie wypełnią tego obiektu, no ale po prostu trzeba je rozegrać i też to jest wskazane, żeby były w nowoczesnym obiekcie, żeby tym sportowcom tą bazę jak najbardziej nowoczesną zaoferować. Natomiast zobaczymy. To wszystko zależy od animatora, który będzie zarządzał tym obiektem. Jeśli będzie tutaj desygnowane imprezy, które cieszą się dużym zainteresowaniem. Przykładem na przykład jest,
Koncert świąteczny?
może od sportu chciałem wyjść.
Mhm.
Przykładem jest na przykład Tauron Arena w Krakowie, która postawiła na motocross i na zawody w hali motocrossowe Red Bull yy, sponsor. Ja nie, Tarnów ma bardzo duże tradycje, jeśli chodzi o sporty motorowe, jeśli mówimy tutaj, to mam na myśli żużel. Ale dlaczego nie zaprosić na przykład, żeby jedną z rund takich zrobić w Tarnowie, na przykład takich zawodów w hali. Są to bardzo widowiskowe.
Może żużel na lodzie?
Żużel na lodzie na pewno nie, no bo to po prostu ten obiekt nie ma możliwości, żeby zorganizować takie zawody, to trzeba by było ułożyć tor lodowy. Myślę, że, że, że to, to nie, ale myślę o zawodach trialowych, motocrossowych, bardzo widowiskowych. Coraz więcej ludzi na to chodzi. Ja byłem w Krakowie, widziałem, to imponujące te zawody wyglądają. Ściga się kilku czołowych zawodników i myślę, że na przykład w takiej arenie tarnowskiej można by było takie zawody lub podobne spróbować zorganizować.
Spró- spróbujmy sprowadzić chociaż reprezentację koszykarzy albo siatkarzy i to będzie już chyba na chwilę obecną szczyt naszych marzeń.
W zupełności wystarczy. Panie radny, mówiąc o Jaskółce, nie da się uciec od kontrowersji związanych z finansami, z finansowaniem tej areny i tak dalej. Co do przyszłości Jaskółki, no to prawdopodobnie jakoś się ona ustabilizuje i, i wcześniej czy później zacznie dobrze funkcjonować. Takiej pewności nie mamy jednak, co jeśli chodzi o finanse Tarnowa, przynajmniej wielu radnych wyraża takie wątpliwości. Jak to z Pana perspektywy wygląda? Bo już Powoli w Tarnowie zarówno mieszkańcy, radni i osoby zainteresowane tematem zaczynają się w tym wszystkim gubić, bo tak naprawdę nie wiemy, czy Tarnów jest na skraju przepaści, czy, czy jednak nie jest tak źle, jakby się wydawało.
To ja odpowiem bardzo prosto. Najlepszym weryfikatorem jest rynek, rynek finansowy. Jeśli rynek finansowy wycenia ryzyko bardzo precyzyjnie i z wyprzedzeniem, bo obserwują wskaźniki wyprzedzające, które w gospodarce wolnorynkowej są monitorowane. Jeśli taki rynek finansowy, mówię tutaj o funduszach inwestycyjnych, funduszach bankowych, yy, zakupił cały pakiet obligacji miasta Tarnowa praktycznie w bardzo krótkim czasie, to znaczy, że ocenia sytuację w mieście jako stabilną sytuację i ocenia, że zainwestowanie w takie obligacje to jest pewne, pewna inwestycja. Więc gdyby było źle, to żaden fundusz bankowy, inwestycyjny nie kupiłby takich obligacji, które wyemitowaliśmy. Skoro one znalazły nabywców w bardzo krótkim czasie, to oni oceniają Tarnów, że Tarnów nie jest w sytuacji, która by jakikolwiek niepokój tutaj wprowadzała.
A, jeż, a mogę, jeżeli...
Dla mnie to jest naj, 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 najlepsza ocena po prostu, bo każdy kreuje pewien przekaz, pewien obraz.
Mhm.
Natomiast na końcu jest rynek finansowy, który jest bezwzględny i jeśli ktoś nie ma zdolności, jeśli jego sytuacja jest zła, jeśli jego wskaźniki źle wychodzą, nie dostanie kredytu, nie dostanie, nie, nie, nie ulokuje pakietu obligacji na rynku. Jeśli w przypadku Tarnowa, jak widzimy, bardzo szybko rozeszły się te obligacje, to znaczy, że wyceniani jesteśmy na rynku finansowym jako stabilne miasto, które ma pokrycie finansowe, stałe źródła finansowe i stałe dochody do budżetu. I myślę, że to powinno być takim, żeby tutaj nie, nie kreować żadnego, powiedzmy, zachwalania lub negowania.
Mhm.
To jest...
Czyli świadczy to o pewnej stabilności, tak?
Myślę, że rynek wycenia nasze miasto jako miasto stabilne, natomiast sytuacja, w której obecnie znajdują się miasta podobnej wielkości lub były miasta wojewódzkie, jest dosyć trudna i wszyscy samorządowcy alarmują o tym. Ja miałem okazję porozmawiać z samorządowcami z Rybnika i tam cięcia inwestycji są na poziomie dwustu milionów złotych. To jest miasto, które kiedyś również było województwem, może trochę większe od Tarnowa, natomiast ta sytuacja dotyczy każdego miasta średniego albo powiatowego, który ma jakiś pakiet obowiązkowy, samorządowy tak zwany.
A pytam, jeżeli na przykład, okej, miasto wyemitowało obligacje i załóżmy na przykład czarny scenariusz, że coś się posypało i że mm, obligacje, jak wiemy, trzeba później za jakiś okres wykupić, nie? Jeżeli miasto nie będzie stać, no to co? Wtedy idzie pod zastaw majątek miasta? Jak to jest regulowane.
Czyli te rodowe klej, klejnoty, o których prezydent nieraz mówi?
Klej, klej, klejnoty, no bo też z drugiej strony dla banku to jest też świetny deal. Okej, miasto ma problemy finansowe, to puszcza obligacje, bank je kupuje, później na przykład miasta nie stać, no to pyk, zabiera jakąś spółkę bank, nie wiem, pięć kamienic i tak dalej.
To tak nie działa. Ustawa o samorządzie mówi jasno, że gmina nie może zbankrutować w Polsce.
Mhm.
Nie ma takiej prawnej możliwości. W momencie, kiedy jakakolwiek gmina w Polsce utraciłaby płynność finansową, wtedy przejmuje te zobowiązania rząd polski, czyli państwo, bo gmina jest częścią ekspozycji majątku rządowego, narodowego w terenie, więc nie ma takiej możliwości. Po prostu ta inwestycja nie będą, myślę, że były już przypadki gdzieś na Pomorzu, gdzie gminy bankrutowały, zostały przyłączone do innej gminy, rząd pokrył zobowiązania, bo to jest po prostu część.
Czyli bankierzy ratuszem nie będą zarządzać w żadnym scenariuszu. Czyli gmina mo-
Jedno jest pewne, Tarnowa do Wierzchosławic nie przyłączą, bo nie, nie
nie przyłączy.
Nie, nie,
będzie tak jak wyjechał.
Nie będzie połączenia.
nie, ja, mu, ja, ja mówię o małej gminie jako pewien przykład.
Mhm.
Nie sądzę, że Tarnów ma bardzo duże aktywa, bardzo duże aktywa, to emisja tych obligacji to jest jakiś promil aktywów, więc to, to powiedzmy sobie szczerze, nie ma tutaj żadnego, nie, nie, nie ma tu żadnego zagrożenia.
Mhm. To jest kosmos po prostu.
Jedna spółka miejska jest wyceniana na kilkaset milionów złotych, a obligacji było na czterdzieści, bodajże siedem milionów, więc powiedzmy mówimy o bardzo abstrakcyjnych historiach, natomiast fakt jest jeden, wycenia, rynek wycenia miasto jako stabilne miasto ze stabilnymi finansami. To cieszy, bo to powiedzmy sobie szczerze, najgorsze w przekazie jest tak, jeśli ktoś, dużo się mówi o sytuacji kryzysowej, kryzys, czasami można wywołać ten kryzys. To jest w psychologii jak gdyby inwestowania pewne y, y, sytuacje krachów zostały wywołane właśnie przez takie, y, może nawet nie spekulacje, tylko takie oczekiwanie, prorokowanie pewnych wydarzeń, że nadejdzie kryzys, spowolnienie, zbyt dużo, zbyt dużo się o tym mówiło, a jak się dużo o tym mówi, to część inwestorów jest skłonna wtedy w to uwierzyć i wywołuje się taki efekt lawiny i wtedy można, można znaleźć się zupełnie bezpodstawnie w jakiejś sytuacji kryzysowej.
Spekulacje.
Natomiast w przypadku gmin to jest po prostu niemożliwe, nie jesteśmy uczestnikiem rynku finansowego w tym wymiarze, chociażby uczestnikiem gry giełdowej i tak dalej. Gmina nie ma takich możliwości, więc tutaj sytuacja jest stabilna.
Panie radny, o ile, o ile moglibyśmy uznać, że nie ma kryzysu, jeśli chodzi o finanse miejskie, to myślę, że wszyscy się tu zgodzimy, że jakaś forma kryzysu w samej Radzie Miejskiej e, jest. Jak współpraca e, z, z koalicjantami, ale również z tą stroną e, przeciwną, czyli klubem Zjednoczonej Prawicy.
I chyba też z prezydentem, no bo który się zawiesił, jeżeli chodzi o uczestnictwo w aktywnej polityce.
I z prezydentem oczywiście. I jaka współpraca właśnie po tym zawieszeniu? Czy jakoś to wyszło in plus, czy Nie wpłynęło.
Pan prezydent, jak każdy członek partii, może wystąpić z wnioskiem o czasowe zawieszenie i ma, każdy ma do tego prawo i pan prezydent skorzystał z takiego zapisu statutu. Ta współpraca nie uległa jakiejś zmianie, ani polepszeniu, ani pogorszeniu, jest na dobrym poziomie. Jak wygląda, jeśli chodzi o układ, powiedzmy, porozumienia koalicyjno-programowego? To tak jak Państwo obserwujecie, i, i, i ile jest osób i tyle jest opinii i y, można powiedzieć, że, że nie jesteśmy y, klubem ani powiedzmy porozumieniem koalicyjnym, y, takim monolitem jednorodnym, jest bardzo dużo.
Od sesji do sesji.
A taki zdrowy pluralizm, czy taka swawola, która e, sprawia, że ta współpraca jest właśnie taka niejednolita i gdzieś tam rozbita?
Nie stosujemy zasad dyscypliny ani w klubie, ani nie stawiamy tego powiedzmy w sposób taki powiedzmy dosyć sztywny. Część radnych, trzeba wziąć pod uwagę, jest to ich po raz pierwsza kadencja, jeszcze się uczą tego samorządu, więc trudno, żebyśmy tutaj bardzo, bardzo radykalnie podchodzili do, do pewnych wymogów. Natomiast cały czas się po prostu, jak to mówię, próbujemy uzupełnić, tak? Są pewnego rodzaju projekty, pewne zagadnienia, które zależą pewnej grupie radnym, inni mają inną optykę. My próbujemy wyważyć ten środek. I myślę, że to jest dobrze, bo najważniejsze, żeby szukać tego dialogu i porozumienia, bo ostatnio miałem okazję przeczytać, że pan poseł, były radny Piotr Sak zaangażował się w, w pewną sprawę możliwości dofinansowania do już powstałej areny Jaskółki Tarnów i bardzo dobrze, to właśnie o to chodzi, żebyśmy szukali tego porozumienia, żebyśmy razem coś dla miasta spróbowali jakąś wartość dodaną zbudować, a nie żebyśmy tylko okopali się po przeciwnych stronach. Mnie osobiście to się podoba. Jeśli tylko będę mógł, to, to będę posłów wspierał w tym, żeby na rzecz Tarnowa pracowali, żeby coś mogli pożytecznego w stolicy dla miasta również osiągnąć.
Jeszcze chciałbym dopytać o program Alarm. Telewizja z Warszawy przyjechała do naszego małego Tarnowa i zrobiła program o sytuacji finansowej w mieście. Pan tam, jak dobrze pamiętam, również się wypowiadał. Zapewne pan też oglądał siebie w telewizji. I jakie ma pan wrażenia po obejrzeniu całości? To był bardziej atak na miasto, atak na prezydenta, na wszystkich, czy jednak to już chłopacy od pana Kurskiego zrobili jednak kawał?
Czyli standardy T V P zostały jakby utrzymane.
Zostały utrzymane.
Oczywiście no, było to w pewnej konwencji prawdopodobnie alarmistycznej, zaplanowanej, bo, bo program ma taki charakter, że musi zaciekawić.
Alarmistycznej.
Ja osobiście mam wrażenie, że po tym programie Tarnów został pokazany bardzo, bardzo y, pozytywnie. Mimo przekazu mówionego był jeszcze przekaz y, wizualny, gdzie ludzie, z którymi mam kontakt spoza Tarnowa, z, powiedzmy z dalszych części Polski, mówili mi, że po obejrzeniu tego programu y, przekaz został jakiś, że coś, coś może być, ale mówi, przecież to miasto bardzo fajnie wygląda, no było pokazane z lotu ptaka cała infrastruktura sportowa, a
Wizualny.
Prezydent w autobusie
nowa arena Jaskółka Tarnów, korty tenisowe, jakieś boisko, to ludzie po prostu mówią, o co chodzi, tam u was naprawdę to miasto to jest bardzo ładne. I bardzo dobrze tak się stało, bo część widzów ogólnopolskich mogła sobie na podstawie tego,
Może mieli ściszone odbiorniki i widzieli tylko.
to nawet może nie, panie redaktorze, pewne, pewien przekaz mówiony do pewnej grupy trafia, no ale jeśli pan, ja panu redaktorowi zaprezentuję piękny dom, nowy, nowo zbudowany i pan będzie go widział, a w przekazie będę w tle mówił, że to jest ruina, rudera, brzydkie i tak dalej, no to w pewnym momencie jak pan wyciąga wnioski z tego, co pan widzi, no mówi, o co chodzi, to przecież nie jest ruina, mnie się podoba, jest fajne, sympatycznie to wygląda. Więc każdy mógł ocenić, skonfrontować ten przekaz dźwiękowy i przekaz wizualny i jakiś sobie punkt widzenia wyrobić. Mam nadzieję, że większość widzów zapamięta Tarnów, właśnie te ładne widoki, które były w telewizji publicznej i w pewnym sensie powiedzmy, że udało się tak, że to była częściowo taka promocja Tarnowa na antenie ogólnopolskiej.
Nie zostaje nic innego, jak zaprosić tych, którzy jeszcze nie widzieli alarmu, żeby nadrobili zaległości i, i docenili jak najbardziej te piękne właśnie wizualne momenty tego filmu. Zachęcamy też, żeby oglądać oczywiście nasz program niezmiennie, a dzisiaj gościliśmy pana Zbigniewa Kajpusa, przewodniczącego Koalicji Obywatelskiej w Tarnowskiej Radzie Miejskiej. Niezmiennie program prowadzili Michał Gniadek
oraz Seweryn Partyński. Do zobaczenia.
Dziękuję.